Byłem dwa razy zatrudniony przez agencję, ale nie tutaj w branży takiej transportowej, tak?
Aha. Aha. I jakie doświadczenie miałeś?
Takie.
We współpracy z tymi agencjami?
Znaczy tak jak tutaj porównuję, to tam to były takie agencje typowe pośrednictwa pracy, tak? Że się pracowało tam przez wiele miesięcy pod tymi umowami tymczasowymi, miesięcznymi, co miesiąc nowa umowa i taka była niepewność, tak?
Mhm. Okej. Aha.
Kiedy w końcu dostanie się umowę na stałe, czy kiedy pracodawca ten właściwy przejmie pracownika, tak? No to tutaj tak mi się bardziej wasza firma, wasza agencja tak kojarzy z takim, że jesteście takimi bardziej headhunterami, że tylko łapiecie no właśnie profesjonalistów, tak, wyspecjalizowanych pracowników i zaraz oddajecie firmie, tak?
Mhm. Mhm. No tak, bo to się zgadza, bo to, o czym ty wspomniałeś, bo jakby są dwie rzeczy.
Tak.
Jest agencja zatrudnienia tak zwana, czyli ona zatrudnia ciebie i wynajmuje cię do jakiejś firmy, stąd, tak jak powiedziałeś, te umowy co miesiąc i ta niepewność, która ja zresztą mówię, że jest niefajna, a my działamy jako czysta agencja pośrednictwa, co oznacza, że my mamy klienta, który nam mówi, potrzebuje takiego i takiego kierowcę, i my mu takiego i takiego kierowcę znajdujemy i zatrudnia zawsze klient bezpośrednio.
Tak.
Więc nas tam nie ma. Nasza rola polega jakby na skojarzeniu kierowcę z pracodawcą, ale potem oni już sobie sami się dogadują.
No to pierwszy raz byłem tak zrekrutowany.
Mhm.